Tegoroczne zmagania w W R C rozpoczynamy od rajdu Safari, e, gdzie wygrywaliśmy już dwukrotnie. E, Natomiast do Afryki wracam z wielką pokorą, bo nie jest to spacerek po lesie, tylko bardzo, e, trudny, e, rajd, e, szalenie nieprzewidywalny, tym bardziej, e, że będziemy się ścigać o innej porze roku, a gdzie możemy się spodziewać, e, dużo więcej, e, opadów. E, Cieszę się, bo znowu siedem rund, e, znowu startujemy w pełnym, e, cyklu. E, W ubiegłym roku też mieliśmy tyle samo szans i dobrze je wykorzystaliśmy. Zostaliśmy, mm, e, mistrzami świata w W R C dwa, e, Challenger. E, Poprzeczka jest bardzo wysoko, e, zawieszona. E, To mnie zmotywowało. E, Jeszcze ciężej pracowałem, e, bo wiem, że nie jestem w stanie w inny sposób, e, zbudować tego mostu pomiędzy marzeniami a rzeczywistością. E, Choć, e, m, cały zespół m, bardzo mocno mnie wspiera, wiem, że m, na moich barkach bardzo dużo, e, odpowiedzialności ciąży, więc, e, przyznam, że nie był to łatwy czas. E, Wraz z rodziną, e, staraliśmy się spędzić, e, go jak najwięcej, ale teraz, e, już rozpoczynamy, e, sezon i, e, wielkie serca, e, otwieramy, e, każdy członek zespołu, e, do tego, żeby jak najlepiej zaprezentować się, e, przed polskimi, e, i nie tylko, e, fanami motorsportu. E, Mamy duże wsparcie, m, partnerów. Cieszę się, że to wsparcie jest, e, wieloletnie. E, To pozwala mi skoncentrować się na zadaniu. E, Mam większą pewność, że, e, że mogę robić to, e, co kocham, e, ale przede wszystkim mogę to robić na najwyższym absolutnie, e, poziomie. E, Co prawda nie jesteśmy fabryczną załogą, więc, e, nie mamy wsparcia fabryki, ale pokazujemy, że, e, właśnie zaangażowaniem, e, motywacją, e, sercem, e, ciężką pracą jesteśmy w stanie, e, w niektórych momentach nawiązywać walkę z fabrycznymi załogami. To dla mnie bardzo ważne. Mam nadzieję, że kibice będą, e, z nami, e, w tym roku i, e, będziemy czuć ich obecność, e, na pokładzie rajdówki. Trzymajcie kciuki.